Nowenna do świętej siostry Faustyny, wprowadzenie. Święta siostra Faustyna zostawiła nam niezwykłe przesłanie o Bożej miłości. W czasach, w których w powszechnej świadomości istniał raczej obraz Boga jako surowego sędziego, siostra Faustyna, kontynuując niejako misję świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, przekazywała światu obraz Boga czułego, pochylającego się nad ludzką biedą, zatroskanego o swoje stworzenie i szanującego jego wolne wybory. Mistyczne spotkanie z Jezusem Miłosiernym przemieniły jej serce i owocowały przesłaniem, które dziś dociera do milionów ludzi. Być może nieraz jesteśmy zmęczeni i zniechęceni złem, które widzimy wokół siebie i zadajemy sobie pytanie o to, jak żyć w coraz bardziej niemiłosiernym świecie, naznaczonym konfliktami i podziałami, kłamstwem i wyzyskiem, chciwością i egoizmem. Odpowiedzią może być spotkanie z Bożym Miłosierdziem w codzienności i świadczenie tego miłosierdzia innym, tak jak czyniła to święta siostra Faustyna, która z pomocą łaski chciała się cała przemienić w miłosierdzie i w modlitwie prosiła o to, aby jej oczy, słuch, język, ręce, nogi, a nade wszystko serce były miłosierne. Nowenna do świętej siostry Faustyny, dzień pierwszy. O doświadczenie Bożego Miłosierdzia we własnym życiu. Bóg jest miłością, a miłosierdzie jest Jego czynem. Siostra Faustyna pisała: niech nikt nie wątpi o Bożej dobroci. Choćby grzechy Jego były jak noc czarna, miłosierdzie Boże mocniejsze jest niż nędza nasza. Jednego trzeba, aby grzesznik uchylił choć trochę drzwi serca swego na promień łaski miłosierdzia Bożego, a resztę już Bóg dopełni. Uznanie swojego grzechu, dostrzeżenie swojej słabości, przyjęcie swojej ograniczoności to początek prawdziwej duchowej drogi. Ci, którzy nie doświadczają potrzeby zbawienia, nie potrzebują także Zbawiciela i Jego miłosierdzia. Za przyczyną siostry Faustyny prosimy o dostrzeżenie grzechu i potrzeby zbawienia w naszym własnym życiu i powierzenia się z ufnością Bożemu miłosierdziu. Panie Jezu, proszę Cię, abym poznał osobiście Twoją miłość do mnie i Twoje miłosierdzie. Chcę dziś otworzyć przed Tobą bramy mojej codzienności i proszę, byś mi pokazał te wszystkie obszary mojego życia, które potrzebują Twojego miłosierdzia dotknięcia. Daj mi zobaczyć mój grzech w relacji do Ciebie, do siebie samego, do moich bliźnich. Spraw, żebym zapragnął Twojego przebaczenia i spotkał się osobiście z Twoją miłosierną miłością. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Faustyno, módl się za nami.